Seria Need for Speed to marka obecnie tak znana, że właściwie wszyscy, niezależnie od tego, czy lubią gry wyścigowe, czy też nie, o niej słyszeli. Każdy szanujący się gracz miał do czynienia przynajmniej z jedną odsłoną cyklu, a premiery kolejnych części zawsze wiążą się z wielkimi branżowymi wydarzeniami. Jednak nie zawsze tak było i nie wszystkie NFS-y były grami przynajmniej dobrymi, a losy ich produkcji toczyły się nieraz bardzo wyboistymi i krętymi ścieżkami. I o tym też chcielibyśmy Wam opowiedzieć w naszym nowym cyklu materiałów, w którym prześledzimy sobie burzliwą historię gier wyścigowych spod znaku Need for Speed. Zapraszam do oglądania.
Race your way across a wide variety of locations, scorching deserts and snowy mountains.
Aby mówić o historii NFS-ów, musimy przenieść się do roku 1994, kiedy to światem gier wyścigowych rządziły takie serie jak Test Drive czy chociażby Ridge Racer. W ówczesnym czasie firma Electronic Arts, która nie była jeszcze bezdusznym molochem finansowym, zleciła mało znanemu studiu Pioneer Productions wykonanie samochodówki będącej godnym rywalem dla tytułów konkurencji. Rzecz jasna stworzenie od podstaw produkcji, która miałaby zawładnąć rynkiem, przez zespół nie mający do tej pory żadnej styczności z grami wyścigowymi, było zadaniem praktycznie niewykonalnym. Dlatego też elektronicy, aby wspomóc nieco produkcję ich przyszłego flagowego dzieła, zaprzęgli do roboty również kanadyjski oddział EA, a następnie nawiązali współpracę z magazynem samochodowym Road and Track. Posunięcie to, jak się później okazało, było istnym strzałem w dziesiątkę. Nie dość, że już na samym początku, płynąc na fali popularności owego miesięcznika, nikomu nieznany tytuł stał się z dnia na dzień bohaterem pierwszych stron gazet, to jeszcze do tego osoby oddelegowane z redakcji magazynu do pomocy przy tworzeniu gry okazały się naprawdę wartościowymi członkami zespołu. Dzięki temu pierwszy Need for Speed mógł poszczycić się bardzo profesjonalnie jak na owe czasy wykonanymi wstawkami filmowymi, czytanymi przez zawodowych lektorów komentarzami i całą masą różnorodnej treści multimedialnej, której próżno było szukać w jakiejkolwiek innej grze.
The Corvette's structure is unusual, with fiberglass panels that are bonded to a skeletal steel frame.
To właśnie ta otoczka w postaci świetnej rozdzielczości zdjęć, teledysków, a także osiągów i historii poszczególnych samochodów była jednym z aspektów, w którym zakochali się gracze. A musimy pamiętać, że w roku 94 dostęp do tego typu treści był właściwie zerowy, ponieważ na świecie internet dopiero raczkował, a Polska będąca 100 lat za murzynami posiadała tylko jeden serwer, więc przeciętny Kowalski mógł co najwyżej pomarzyć o kontakcie z węzłem informacji.
Point and click.
But how does it work?
All you need is a computer and a regular phone line.
Oczywiście na całej masie dodatkowej treści Need for Speed się nie kończył, bo w przeciwieństwie do innych gier z ery pierwszych produkcji wydawanych na płytach CD, oprócz filmowych i muzycznych wodotrysków oferował świetną i innowacyjną jak na owe czasy rozgrywkę. Dla większości graczy w latach 90. w przypadku gier samochodowych liczyły się głównie dwie cechy: grafika i model jazdy. Jeśli chodzi o tą pierwszą, to rozwiązania zastosowane w Need for Speed były naprawdę przełomowe. Gra posiadała prawdziwe trójwymiarowe modele i to nie tylko samochodów, ale także otoczenia, które pokryte zostały teksturami korzystającymi z palety 256 barw. Dodatkowo wersja PC uruchamiała się w wielkiej jak na owe czasy rozdzielczości 640 na 480 pikseli. Dziś może brzmi to nieco śmiesznie i groteskowo, jednak w tamtych czasach takie parametry kopały jak Chuck Norris z półobrotu. Kolejnym elementem, który złożył się na niewątpliwy sukces pierwszej odsłony, był model jazdy. Z racji tego, że ówcześnie termin symulacji nie miał jeszcze tak sprecyzowanego znaczenia jak to jest obecnie, a większość gier umożliwiała praktycznie nieustanny drift przy 200 km na godzinę, to prowadzenie realnych wozów z NFS-a było w przekonaniu chyba wszystkich graczy najbardziej realistycznym symulatorem, jaki kiedykolwiek powstał. Dziś pewnie nie jeden z tego stwierdzenia by się uśmiał, ale wierzcie mi, że w czasach, gdy o nowych grach dzieciaki dowiadywały się ze szkoły albo od starszych braci, różne takie mity powstawały jak grzyby po deszczu. Wiem, że pewnie znajdzie się spora grupa osób, które będą uparcie uważać, że już przed pierwszym NFS-em było przynajmniej kilka bardziej zaawansowanych tytułów, jednak żaden z nich nie oferował tak dobrze odwzorowanego uczucia jazdy prawdziwym samochodem. Możliwość pokierowania jednym z 8 egzotycznych nawet jak na dziś dzień samochodów, i to w dosłownym tego słowa znaczeniu, ponieważ każde auto miało digitalizowany kokpit, za którego sterami mogliśmy usiąść, było spełnieniem marzeń każdego dzieciaka lat 90.
Wyścigi, w których braliśmy udział, toczyły się na 7 różnorodnych trasach, ulokowanych w całych Stanach Zjednoczonych i przynajmniej niektóre z nich miały coś, co niegdyś było rzadko spotykane, czyli charakter otwarty. Innymi słowy, jeździliśmy od punktu A do B. Takie smaczki jak 4 tryby rozgrywki, możliwość ustalania pory dnia, w której chcieliśmy się ścigać i policja niejednokrotnie dołączająca do pościgu, tylko urozmaicały czas spędzony przy produkcji. A spędzało się go naprawdę bardzo dużo. Oczywiście nie wszyscy wyścigowali się dla samej przyjemności i potrzebowali do tego dodatkowej motywacji. Dlatego w grze ukryta była jedna tajemna trasa i jeden sekretny fikcyjny samochód Warrior PTO E2. Mogliśmy to wszystko odblokować, wygrywając dwukrotnie turniej lub używając specjalnego kodu. Nie myślcie sobie jednak, że pierwszy Need for Speed był pozbawiony błędów. Kraksy samochodów zachowujących się jak kartonowe pudełka, w których zginęła Hanka, czy brak możliwości skierowania kamery niezgodnego z przebiegiem trasy już wtedy wyglądały słabo. A jeśli dołączyliśmy do tego jeden z głównych zarzutów złośliwców, czyli słabsze odwzorowanie prędkości niż chociażby w Ridge Racer, to tytuł najlepszej gry wyścigowej dla niektórych był mocno przesadzony. Nie przeszkodziło to jednak Need for Speedowi stać się produkcją znaną na całym świecie i zaskarbić sobie serca wielkiej rzeszy fanów, którzy uznali, że wszystkie wymienione wcześniej problemy były ceną, jaką trzeba było zapłacić za fotorealizm. Pomimo nieśmiało majaczącej na horyzoncie kontynuacji, która w przypadku świetnych gier jest więcej niż pewna, w roku 1996 wydana została edycja specjalna pierwszego NFS-a, wzbogacająca grę o dwie nowe trasy i odbicia lustrzane wszystkich już obecnych. Tak oto przedłużając sobie zabawę wszyscy wielbiciele wyścigów od elektroników, których liczba rosła w zastraszającym tempie, wyczekiwali kolejnej odsłony ich ulubionej gry. Ale o tym, co się później wydarzyło w serii Need for Speed, dowiecie się dopiero w następnym odcinku naszej sagi.